Siemanko. Dzisiaj odcinek z wybiegu od kur. Jesteśmy teraz u silek, no ale możecie zobaczyć, że są tu też inne kurczaki. Przerzuciłem już te kurczaki, co ostatnio były w szklarni, właśnie tutaj do silek. Silki są spokojne, więc tam nie, nie dziobią ich. Nic się nie dzieje. No i o, biegają sobie. Tutaj zielononóżka. Bardzo ładna. Część tam. O. Część sobie siedzi w kurniku. No, cisza, spokój. Z pominięciem tam dwóch sztuk, które jeszcze w szklarni zostały. Ale się wydziobały. Na ogonie. Nie było mnie w domu i, i aż do krwi poszło. Więc no, chwilę muszą się zregenerować i je tutaj przerzucę. Mam nadzieję, że na dniach. A póki co sobie tutaj siedzą spokojnie. Co, ten maransik na przykład bez ogona. Ale to tam nie wiem czemu. Od początku mu nie rósł. Mam nadzieję, że odrośnie. Sileczki już o, czubki im odrastają. <clears throat> Ładne, wielkie. Jajeczka też niosą. Nie jest ich za dużo, ale są. Część silek jeszcze ode mnie wyjedzie. Chcę zostawić sobie tylko, nie wiem, ze cztery. Chyba że zmienię kolor na jakiś inny. Marzy mi się jeszcze ruda kurka. No ale to wszystko w swoim czasie. Ten araukan czarny, co tam o, z tyłu biega, wąsiki dostaje. No to tyle z silek. Kogut silkowy wszedł do kurnika, ale jest na drugim wybiegu z nioskami. No, ponieważ po prostu odchodziły bójki. Zobaczcie, kto tu już przyleciał. <laughs> On to uwielbia być w obiektywie. No, tu mam cztery koguty cały czas. E, dziobią się już e, coraz bardziej widzę. No, ale tam krew się nie leje, tylko trochę, trochę piór tracą, więc też nie ma co. No a przy okazji widać na niektórych, jak, ku, jak niektóre kury są powydziobywane. No, prawdopodobnie trzeba będzie z jednego koguta rosół ugotować. No ale kurki o, ładne, utyte.
Tylko że jajek nie niosą. Z jajkami właśnie kiepsko. Teraz po, po dwa jajka. Dwa, trzy jajka. No więc szału nie ma. No ale wcześniej było po dwanaście, więc e, dajmy im też trochę odpocząć. Tutaj ta co idzie, Green Shell, niebieskie jajko. Nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie. Fajne niebieściutkie jajeczko. Mam już po niej kurczaki. E, tylko nie wiem, co tam wyjdzie. Czy będą niebieskie, czy zielone, czy jeszcze jakieś inne, ponieważ e, no kogut nie był Green Shell, kogut jest tu marans, włoszka, więc te, te jajko też może zmienić swoją barwę. No ale jakieś tam kurczoki po niej są, więc, więc jestem zadowolony. No i tak się mają te kurki. Wydziobują sobie. Straszny bałagan robią. Muszę im tu jeszcze wysprzątać. No, ale, ale póki co jeszcze nie ma czasu. Wysprzątałem usilek, ale to widzieliście już chyba. I będziemy działać. No i pierwszy wybieg. Tu są te dwa kogutki Australorpa. E, one... Ile one już mają? Z końca stycznia, luty, marzec, kwiecień, trzy miesiące. E, a są... No ten jeden zwłaszcza już jest prawie wielkości nioski. One już takie dość spore. Tu się zadomowiły, ładnie, fajnie. No a że kogutki to tutaj je zostawiłem. Albo, albo będą tam do sprzedania, albo na rosół, albo nie wiem co jeszcze innego. No i tamte trzy moje stare nowości. Póki co jeszcze nie podaję nazwy. Nie podaję nazwy. Czekamy, aż ich oznaka się ukaże i dopiero wtedy i dopiero wtedy podam pełną nazwę tych kurek. No a to już tam kwestia, myślę, że maks y, jakichś dwóch, może trzech tygodni. Z dwudziestego listopada są, no to y, mają pięć miesięcy już, tak? Y, pięć miesięcy, więc no zaraz, mam nadzieję, że zaraz pojawi się jajo i inne oznaki. Pokażę wam jeszcze te kurczaki, co tam rozdziobane są. Tutaj te trzy maransiki. Tam można dostrzec, że ma ogon wydziubany. No i tak jeszcze zostały. Myślę, że może do końca tygodnia i je wyrzucę.
Tym bardziej, że no niedługo już czas na pomidory. <clears throat> Szybko zleci, jak trzeba będzie siać. Siać, sadzić pomidory. Jeszcze ich nie przepikowałem, znaczy nie prze, poprzesadzałem do większych donic. A, a zaraz je trzeba będzie do szklarni dawać. Nie, nie, nie nadążam po prostu. No i tutaj rzodkieweczka. Już coś tam wyjadam. Na spokojnie. O! Takie rzodkiewy. Więc, więc wszystko pięknie idzie. No to dzisiaj tylko tyle. Dzisiaj odcinek kurczakowy. Dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie, hej.